Dzień dobry. Dawno się tutaj nie odzywałam. E, troszeczkę się pozmieniało, <laughs> głównie w mojej e, fryzurze. E, tutaj troszeczkę słońce prześwietla, ale zrobiłam się na blondynę i dobrze się z tym czuję. E, jest dzisiaj strasznie gorąco, naprawdę strasznie. Ja właśnie byłam w, w Hebe i w Rossmannie po odbiór y, dwóch paczek, a mianowicie zamówiłam sobie w Hebe z Claresy z polecenia mm, taki, taką matową pomadkę. Ładny kolorek, oczywiście prześwietla. I do tego konturówkę z N A M w odcieniu osiem Toffee. Tak, ja właśnie czekam w aucie, bo idę za piętnaście minut, mam właściwie paznokcie. O, i to jest kolor tej, tego, tej kredki i to będzie dla mnie taki duet. Po prostu jedna dziewczyna na Instagramie, którą obserwuję, polecała to. Także tak, dawno się nie odzywałam, ale chciałam to właśnie zmienić, dlatego stwierdziłam, że nagrywam dzisiaj vloga. Naprawdę przepraszam, ale tak jest ciepło. I tak chyba będę musiała wziąć swoje picie na paznokcie. Jest szesnaście po, więc ja chyba będę się zbierać. Jutro jeszcze na dwunastą mam brwi, ale już jestem cała mokra. Także chyba już się po prostu zbieram, bo tam jest klima. A ja tu zaraz umrę. Moje paznokcie już wyglądają strasznie, więc pora na zmiany, bo teraz w sobotę, dzisiaj mamy w poniedziałek, a teraz w sobotę, poniedziałek? Tak, poniedziałek. W sobotę mamy roczek, yy, więc trzeba troszeczkę się ogarnąć. Także ja uciekam. I ja znów się witam z auta, a to dlatego, że ostatni klip, jaki widzieliście, to było takie dość na szybko wszystko powiedziane. Um, poszłam na paznokcie. Mm, coś takiego, taki French z takim, nie wiem, ona mi to taką folią przyklejała. Nieważne. Eee, Miałam jechać na drugi dzień na brwi, aczkolwiek źle się wtedy czułam i nie pojechałam. Dzisiaj miałam mieć brwi. Niestety też się nie udało, bo dziewczyna, która mi robi brwi, zachorowała. Mm, więc umówiłyśmy się na czwartek, więc w końcu będę miała, bo już tak zarosłam, że to jest po prostu tragedia. No ale jak się podobają Wam moje włosy? No, jest to zmiana konkretna, już nawet widać odrost, ale w grudniu mam kolejną wizytę, więc przed świętami znowu będę ładna. <laughs> E, tak, jutro idziemy na Roczek, e, więc właśnie stoję pod, widzicie tutaj w tle Media Expert, a ja idę do Smyka, bo na stronie internetowej wyhaczyłam taki komplecik ładny e, i po prostu zabawkę. Już jestem z powrotem. Nie nagrałam za dużo w tym smyku, ale mnie tu słońce przyświetla. Nie nagrałam zbytnio w tym smyku, bo było dość sporo ludzi, ale kupiłam małemu. Będę musiała najpierw to przetrzeć, bo całe skurzone. Taką zabaweczkę będzie sobie młotkiem uderzał w piłeczki. I do tego kupiłam mu takie, taki komplecik, bluzeczkę i takie spodeneczki w misie. Nawet powiem szczerze, kupiłam troszeczkę pod kolor torbę, bo taką brązową. No i kupiłam w Pepco jeszcze takie plastikowe opakowanie. Nie wiem, ja sobie czasami do pracy na przykład pokrojoną paprykę tam daję. Więc teraz pakuję ten prezent. Ja mam nadzieję, że on wejdzie. No, chyba wejdzie, bo chciałam wziąć większą torbę, aczkolwiek pomyślałam sobie, po co, skoro prezent aż tak nie jest duży, bo nie jesteśmy, e, ani ja, ani mój chłopak nie jesteśmy, że tak powiem, rodzicami chrzestnymi tego malucha, po prostu rodzina.